Z Duchem Świętym mam tak, że, że kiedy przychodzi do mnie, kiedy staję w Jego obecności, to zazwyczaj wszystko we mnie milknie. Zapada jakaś głęboka Boża cisza i, i wszelkie słowa już są nieadekwatne, niepotrzebne, że On jest Bogiem, który no, wymyka się słowom, przekracza je. Dlatego za każdym razem takie pytanie, kim On jest, no jest trudne. Ale gdybym miał już, szczególnie w tym ostatnim czasie, jakieś jedno słowo mu przypisać tym, to kim jest, jak działa, to, to byłoby to życie, że jest tym, który jest życiem i który mi to życie przynosi. Myślę sobie o takich wszystkich poziomach mojego życia, począwszy od tego poziomu takiego fizjologicznego, biologicznego, że jest też, jest też Bogiem, przy którym na tym biologicznym poziomie wypoczywam, regeneruję się, jest odpocznieniem. Też na tym poziomie psychologicznym, psychicznym, kiedy często jest jakieś zapętlenie, zmieszanie, jakiś trud, jest też tym, który może to rozsupływać, właśnie przynosić ożywienie w takich trudnych momentach. No i oczywiście na tym poziomie duchowym, w tej przestrzeni duchowej jest życiem samym w sobie, jest życiem, które Bóg Ojciec posyła nam zgodnie ze swoją obietnicą przez Chrystusa, przez to, co Jezus dla nas zrobił, przez to, co wycierpiał, przez Jego zmartwychwstanie. Posłany jest nam Duch Święty, żebyśmy, żebyśmy żyli. Ja tego życia w ostatnim czasie mocno doświadczam też. Może taka krótka przygoda sprzed kilku dni, gdzie byliśmy ze współbraćmi w Domu Pomocy Społecznej, opiekowaliśmy się mieszkańcami D P S-u. I wśród mnóstwa pięknych historii, które nas spotkały przez dwa tygodnie, mieliśmy jedną trudną, jeden trudny moment, kiedy jeden z mieszkańców stracił przytomność. Czekaliśmy około kwadransu na karetkę. Ja przy tym panu byłem i jakoś gasł z minuty na minutę. Jego oddech był bardzo płytki. I czekając przy nim, tam trzymając go za rękę, była we mnie tylko jedna taka modlitwa, jedno pragnienie przez cały ten kwadrans, który się ciągnął, jakby to trwało kilka godzin. We mnie ta modlitwa była: Duchu Święty, który jesteś właśnie tchnieniem życia, przyjdź i napełnij go swoim życiem, swoim oddechem, spraw, żeby mógł nabrać o, y, głębokiego oddechu w Tobie. Tego pana przewieziono później do szpitala i z tego co wiem, cały czas w tym szpitalu przebywa, więc Duch Święty jakoś jest tym życiem, który przenika całe też moje życie we wszystkich jego aspektach. Dar rady. To jest taki moment, to są takie momenty, kiedy zapraszam Ducha Świętego do takiej realnej ingerencji w moje życiowe decyzje. Kiedy staję przed jakimś dylematem, przed jakimś problemem, decyzją, no i przynoszę wszystkie moje pragnienia, wszystkie moje przemyślenia związane z tą sytuacją. To mogą być oczywiście zarówno te, te wielkie życiowe decyzje, które później jakoś ukierunkowują moje życie na amen, na przykład decyzja o wstąpieniu do zakonu. No to oczywiście mogą być też mniejsze, bieżące, codzienne decyzje. Na przykład taka decyzja, czy jechać pomagać do tego D P S-u, o którym mówiłem. Więc przychodzę przed taką decyzję, przynoszę też wszystkie informacje, które mam, wszystkie rady od moich przyjaciół, bliskich, z którymi żyję, jakieś też informacje ze świata, którego staram się słuchać, ale ostatecznie to jest dla mnie jakoś ważne, żeby właśnie przyjść i powiedzieć: Duchu Boży, a co o tym wszystkim Ty myślisz? W którą stronę Ty byś poszedł? W którą stronę Ty byś powiał? Gdzie chcesz mnie poprowadzić? Taki kluczowy moment, w którym, w którym zatrzymuję się i mówię, że bardziej się liczy dla mnie Twoja rada niż jakaś moja wola czy moje upodobanie. I ja tego tak doświadczam, że czasem Duch Święty odpowiada z taką oczywistością, z takim wielkim światłem i mówi: słuchaj, idziemy tam, robimy to, że aż się czuje ten jego podmuch wiatru na plecach. I tak miałem, tak miałem, kiedy decydowałem się o tym wyjeździe właśnie do, do D P S-u, żeby pomagać. Jakoś głęboko wierzę i tego doświadczyłem, że to była Jego wola, Jego pragnienie, no ale też nie zawsze ta rada w taki sposób przychodzi. Czasem mnie Duch Boży zaprasza do wyruszenia w jakąś drogę, do poczekania jakiegoś czasu, do, do, do jakiejś współpracy, do podjęcia jakiegoś trudu, ale prędzej czy później On zawsze tą radę daje, zawsze jest tym, który chce mnie prowadzić. To jest dla mnie jakoś ważne też, że, że moje życie jest wtedy w posłuszeństwie Duchowi Świętemu, że to jakoś On jest decydentem tego, co robię, czym żyję, jak żyję. Oczywiście mam też takie doświadczenie, że w ogromnej większości to On jakoś spełnia pragnienia mojego serca, że ta moja wola często jest synchronizowana z Jego wolą, ale ten moment, kiedy czasem tak nie jest, kiedy zapieram się siebie i mówię, no poszedłbym w tą stronę, ale jeżeli rzeczywiście chcesz iść w drugą, to, to idziemy w drugą. W tym sensie jest też Panem. Jakiego daru najbardziej potrzebuję? No oczywiście samego Ducha Świętego, on jest tym największym darem, bez którego no, umieram. Nie ma we mnie życia, ale z tego katalogu darów, które Duch Święty jakoś rozdaje, które przynosi, pomyślałem sobie szczególnie o darze pobożności. Już jakiś czas temu wyruszyłem w taką drogę modlitwy. Już chyba ponad dziesięć lat staram się regularniej modlić. Oczywiście w zakonie tej modlitwy jest jeszcze więcej. I im dłużej się modlę, tym bardziej widzę, że, że tego daru pobożności potrzebuję. Znaczy, coraz bardziej doświadczam, że mogę Panu Bogu dać czas, poświęcić jakiś czas na modlitwę, że mogę też czytać jakieś dobre, Boże, duchowe rzeczy, mogę słuchać dobrych, Bożych rzeczy, ale że to nie wystarczy do tego, żeby, żeby modlitwa zaistniała, żeby, żeby zacząć się modlić, żeby to, ten czas poświęcony Bogu był naprawdę spotkaniem z Nim. I tak sobie rozumiem, tak też doświadczam tego daru pobożności, że to jest Duch Święty, który przychodzi i, i z czasu, który daje Bogu, sprawia, że ten czas staje się realną modlitwą, realnym spotkaniem, że nie tylko już słucham o Nim, nie tylko tęsknię za Nim, ale spotykam się z Nim, słucham Go, On wysłuchuje mnie, albo po prostu jesteśmy razem bez słów. Że to nie jest oczywiste i to jest, oczywi- i to jest zawsze łaska, nie? Że to jest Jego, Jego łaska, że możemy się z Nim spotkać, ale myślę, że tego daru pobożności bardzo, bardzo potrzebuję.